Już w tercji ataku są zawodnicy Jana Wodili. Oj, teraz spory błąd i proszę bardzo, szansa dla Cracovii. Dwóch na jednego, strzał podbija barkiem Arkadiusz Sobecki. No to mógł być prawdziwy cios dla G K S-u, jeżeli by teraz Tyszanie stracili bramkę. A za nami troszkę ponad półtorej minuty gry w tercji drugiej. Jak na razie też bramek w niej nie oglądaliśmy cały czas. Wynik bezbramkowy. Wanacki gol! Jest jeden do zera dla G K S-u Tychy. Strzał z niebieskiej Jakuba Wanackiego. Jeszcze tam krążek przed nosem Radziszewskiego strącił jeden z zawodników G K S-u Tychy. No i Tyszanie.
Ale dalszego zagrożenia już nie było. Krakowianie muszą walczyć o ten krążek. Jest przy krążku Leszek Laszkiewicz. Wyjeżdża przed bramkę, będzie okazja! Arkadiusz Sobecki poruszył konstrukcję bramki, próbując interweniować. Obaj bramkarze na razie w dzisiejszym spotkaniu naprawdę spisują się bez zarzutu. Rafał Radziszewski raz po raz musi wykazywać się refleksem. E, uwaga, bo teraz Fojtik będzie sam na sam!
Fojtik świetnie, ależ to zrobił Józef Fojtik. No, e, czapki z głów, jeżeli by krążek wpadł do bramki Sobeckiego.
Próbuje, już próbował kilkakrotnie, uwaga, bo za chwilę, bo Laszkiewicz sam na sam, Sobecki! Interwencja doskonała, bo Leszek Laszkiewicz miał sytuację wręcz wymarzoną, ale po przypadkowym odbiciu poleciała obok. Nikola Besz, aj, próbował znaleźć Piotrowskiego, będzie okazja na odpowiedź. Milan Baranyk niemalże sam na sam, podaje do Parzyszka i fantastyczna interwencja Rafała Radziszewskiego. No, palce lizać, można powiedzieć, niesamowicie to wyglądało. Pół minuty gry za nami w trzeciej tercji. Na razie sytuacja spokojna. W tej chwili dobre podanie, będzie Słaboń sam na sam z Arkadiuszem Sobeckim. I znowu Sobecki górą. Znowu tutaj pojawił nam się Józef Fojtik, który przejął krążek, napędza się, próbuje mijać tyskich zawodników. Poleciała guma w stronę Sobeckiego, zamrożony krążek, ale potem dużo niedopowiedzeń między hokeistami obu zespołów, bo tam jeszcze szarżował któryś z kolegów Fojtika, chyba Patryk Walczak, dobijał, próbował dobijać ten krążek, który jednak znajdował się już w sprzęcie bramkarskim. Uwaga, bo strzelał Patryk Walczak, Sobecki niezbyt pewnie, później, oj, Walczak wjechał w Sobeckiego.
To jest Patryk Walczak, który tutaj, jak już zauważyliście, szuka faktycznie zaczepki, bo mógł się wyhamować moim zdaniem przed Arkadiuszem Sobec-, Sobeckim, a jednak wolał wpaść w niego, no i poruszyć tym samym bramkę. Mocno prowokujące zachowanie Patryka Walczaka, który faktycznie szuka od początku tego spotkania jakiś utarczek. Zaczął Wysoko Tyszanie już tutaj czekają na zawodników Cracovii. Nie chcą pozwolić im na taki wja- łatwy wjazd do tercji obrony, ale teraz się to udało zrobić. Gol! Jest gol dla Cracovii! No i e, mamy wyrównanie. Strzelcem tego gola jest Sebastian Kowalówka na trzy minuty i pięćdziesiąt sekund przed końcem tercji trzeciej.
<clears throat> No i ciekawe, czy będą to krakowianie, czy Tyszanie. W tej chwili szansę Cracovii na prowadzenie próbuje stworzyć Walczak, jeszcze Kmiecik i Fojtik będzie sam na sam. Arkadiusz Sobecki.
Ależ teraz mieli szczęście Tyszanie, naprawdę mogą mówić o nieprawdopodobnej ilości szczęścia. No i o tym, że mają Sobeckiego w bramce. Szczęśliwy dotarł do Fojtika, starał się objechać bramkę Sobeckiego, no ale zabrakło tych kilku centymetrów, żeby podnieść krążek nad bramką Sobeckiego.
W nieprawdopodobnych wręcz, w nieprawdopodobnych interwencjach Radziszewski, Sobecki jeden jeden.
Nad Sobeckim, przepraszam, a nie nad bramką. Cracovia wyraźnie ma teraz wiatr w żagle po tym zdobyciu wyrównującego gola. Tyszanie w takiej rozpaczliwej dość defensywie. Zobaczymy, jak to się skończy. Gol drugi dla Cracovii. Jest gol na dwa do jednego dla drużyny Pasów. Ale tutaj wszystko tutaj zmieniło Damian Słaboń, kapitalnie obsłużony zza bramki. Pakuje krążek do bramki Arkadiusza Sobeckiego.